Aktualizacja kolejna, oczywiście dzisiaj siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, trzynasta trzydzieści jeden. To jest już druga wersja aktualizacji systemu. Zerknijmy, co ten, tym razem. Hasło takie jak w urzędzie, czyli admin jeden dwa trzy. Tak. I lecimy dalej. Pyk. Zobaczmy, co nam tutaj oferują. E, momencik. O, dzieje się. Aktualizacja, odświeżamy pakiet i robimy mały co nieco. Co będą nam tutaj aktualizować? Zobaczmy. E, sto sześćdziesiąt mega. O! I zostanie dodane no, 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 get on. Tymczasem startujemy. Co będzie aktualizowane? No tak. No tak. No tak. Pozdrawiam. Do usłyszenia. Idę sprawdzić, czy mam w samochodzie gaśnicę aktualną.